Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale i w kolejnym w sumie chat make-upie, ale dzisiaj postanowiłyśmy ten film ugryźć z trochę innej strony. Pokażemy Wam kosmetyki tanie i które są dobre, czyli takie, które warto zainwestować. W sumie to nie jest nawet inwestycja, bo niektóre kosztują grosze. Mamy nadzieję, że w ten sposób to będzie taki właśnie ukłon w stronę tych z Was, które wolą zaoszczędzić na kosmetykach i malować się czymś tańszym, ale również dobrym. Powtórzę to po raz kolejny, ale taki jest temat filmu, po prostu zaczynajmy i tyle. Karolinko, od czego chcesz zacząć?
Myślę, że zacznijmy tradycyjnie od podkładów. Czyli tak jak w moim przypadku to będzie taki krem, no nie jest nazwany kremem BB, bo słuchajcie, ja przetestuję coś marki Essence i to jest You Better Work, to jest chyba jakaś taka nowa seria i to jest Tinted Day Cream, czyli to coś na zasadzie kremu BB, tylko tak nie nazwany.
Tak. Tak. Ja myślałam, że tam jeszcze będzie coś dalej, ale nie.
<laughs> Jeszcze...
U mnie dzisiaj marka Hean i bardzo chciałam ten podkład przetestować. On u mnie już długo czeka tak naprawdę na te testy i stwierdziłam, to jest idealny moment, tania marka i nazwa Praline. Czy ja to dobrze cytuję? Nigdy nie wiem. Ciebie pytam, to też nie.
Chcę pralinki, chcę pralinki, Lindor. <laughs> Dobrze, kontynuujmy. Strasznie mi się przypomniał smak.
Ten film będzie długi, moi drodzy. I to jest podkład rewitalizujący
Brzmi dobrze i w ogóle ładnie wygląda, bo to wygląda
z wyciągiem z kawioru. Tani, ale luksusowy.
z kawiorem.
Czego chcieć więcej? Ale słuchajcie, bo taka sytuacja się zdarzyła niestety, że w weekend ja mam delikatnie tutaj nałożony taki korektor, to nawet no jest taki a la krem BB na twarzy, który delikatnie mi wyrównał, tutaj mam i tutaj. Po to, żebym po prostu przed wami nie świeciła tym, co mam tu i co mam na ręce, bo jestem spalona. I mówię to otwarcie, żeby nie było, że później ktoś mi powie, że o, masz coś na jakiś makijaż. No mam trochę, po prostu bym miała czerwone czoło i byście nie patrzyli na nic innego, tylko na moją, jak to się mówi, czerwony ryj. Tylko tak bym to mówiła.
Jesteś Indianinem. A ja tylko jeszcze chciałam a propos tych podkładów powiedzieć, że mój wygląda tanio z opakowania, a twój wygląda drogo.
Tak. No luksusowo w sumie. Ale nie, a ja bym powiedziała, że ten wygląda młodzieżowo, a ten wygląda na dorosły, że tak powiem, nie?
Twój wygląda... O, może tak. Dobra, dobra, to niech będzie w ten sposób.
To czasami też te tańsze kosmetyki właśnie też celują w młodzież albo początkujących w makijażu. Aha, ja jeszcze tutaj zaopatrzę się moim ulubieńcem, który właśnie w akcji ponownie się pojawi, czyli przyciemniacz do podkładów w oliwkowym odcieniu, bo czuję, że niestety pierwszy raz to się zdarzy, że podkład, który...
Wow. I od razu pokażesz akcję też Hean.
I to jest w ogóle 902, jeszcze jest 901, mam jaśniejszy, a wziąłam ten ciemniejszy. No sprawdzimy, słuchajcie, do działań. Aha, i gąbeczki.
I jeszcze właśnie gąbeczka jest też istotna, bo to też postanowiłyśmy sprawdzić, bo jest to gąbka marki Eveline, czyli też bardzo dobrej, taniej marki i dostępna łatwiej, łatwo dostępnej po prostu.
Tak. Tak. I dostępnej łatwo. Łatwiej niż inne. <laughs>
Nałóżmy to.
Tak, nałóżmy to, ja delikatnie, chociaż może najpierw sprawdzę, bo może... Poczekaj, Karinko.
Ja czuję, że ja wzięłam w ogóle kolor ciemniejszy, 20 medium.
Zobacz, czy tam będzie za jasny.
Wiesz co? Nie, a może...
No jak ty to czujesz?
Ja czuję, że to może być spoko. No wiadomo, do twojego dekoltu teraz będzie ciężko coś dopasować, ale myślę, że ja bym chyba go nie przyciemniała.
Tak?
Bo ma taki bardzo ładny beżowy odcień.
Czekaj, sprawdzimy.
Mój jest ciemny za to. Mój jest za to ciemny i boję się...
Ale ty jesteś opalona bardziej.
Jesteś już opalona.
Dobra, no najwyżej będę miała ciemniejszą twarz. Trudno.
Kurczę, bo tak właśnie chcę sprawdzić, jak to będzie tu z dekoltem. No dekolt mam czerwony, jego po prostu, słuchajcie, może po ludzku tak lekko bardziej zasłonię, <laughs> żeby nie kontrastował. No bo kolor jest faktycznie ładny, ta dwójeczka jest ładny, ale jest taki leciusi. Ojoj, jaki fajny.
Tak, okej, bo u mnie, ja już widzę, że to jest nie bez przyczyny nazywane kremem, bo to krycia dużego nie ma i pozostawia taki bardzo błyszczący efekt.
Mhm. Au, au.
Już teraz widzę, co się dzieje.
Przepraszam, bardzo boli.
Dotykasz czoła.
Bardzo boli mnie spalone czoło.
<laughs> Tak, ale w każdym razie chodzi o to, że mam tutaj takie jakieś przebarwienie, on mi ich nie zakrywa.
<laughs> A czy chcesz się wspomóc trochę moim? Sprawdzić go?
A może tak, albo najwyżej troszeczkę korektorem, ale spróbujmy, bo może w sumie go...
Może tak, może nie, ale może tak, może nie. Tylko on będzie lekko pewnie jaśniejszy, to może weź go.
Właśnie, ale dobrze. Ja go zmieszam go razem z tym od razu na gąbeczce i trochę rozjaśnię, bo czuję, że jest ciemniej.
No.
Czuję się bardzo opalona, bardziej opalona niż jestem.
Okej, ja tylko chciałam pochwalić gąbkę. Ja w ogóle mówię tylko to już nie tak, że tylko teraz jej używam, tylko ja w przeciwieństwie do Ciebie, bo Karol, Ty testujesz go ją pierwszy raz, a ja używam tej gąbki już od ponad 2 tygodni codziennie i bardzo, bardzo ją lubię, ona jest naprawdę świetna.
O tak. O tak. I jestem zachwycona już.
Ona jest z tych takich nietwardych, nie miękkich, takich pośrodku. Ciężko ją opisać, bo mam wrażenie, że najbardziej uniwersalna z gąbek, jaką miałam. Taka, że nie boli, nie pacasz się tak tą ją po twarzy, ale też nie pije za dużo podkładu.
To też prawda i z drugiej strony powiem Wam szczerze, że ja już bardzo dawno nie używałam tej spłaszczonej wersji gąbeczki i już widzę, że mi się to podoba, że fajnie to nakłada tak, w sensie szybciej mam wrażenie, że przez to, że ta powierzchnia jest taka większa, płaska, to naprawdę sprytnie się to robi i jest, no i jest ta miękkość idealna faktycznie. To jest taka, którą ja lubię.
Okej, i mój podkład bardzo ładnie pachnie.
Tak, to twój tak ładnie pachnie. Tak, bo mi się zmieszał.
Zobacz, jak się... Pralinami!
Naprawdę pięknie pachnie.
On pachnie tak, jak się nazywa.
Pięknie pachnie.
Boże, przepraszam, że ci to zrobiłam. Wiem, że teraz nie możesz tych słodkich takich, Boże.
No trudno, przeżyjemy, przeżyjemy. Ja powiem szczerze, jeżeli chodzi o podkład, so-so, raczej dla osób, które faktycznie krycia nie potrzebują albo chcą właśnie taki bardzo delikatny, rozświetlony efekt, wtedy jak najbardziej.
Okej, czyli myślę, że kolejny etap lecimy, bo u mnie plus, u Ciebie takie mech.
Jak najbardziej. Tak.
Czyli takie w zależności czego potrzebujecie, ale to sam po raz kolejny. Ta marka jest jakaś dziwna, ja nie wiem.
I bo dokładnie, plus ten zapach naprawdę to jest ogromny atut.
No jest czad. Mhm. Korektor. Aha, i w tym temacie mamy chyba dwie opcje, prawda?
Korektor. Dokładnie.
To Karolinko, chcesz mówić o swoim ulubieńcu i którymś tam, z któregoś tam roku? <laughs> Nie pamiętam, kiedy to było.
Ale tak naprawdę to również twój ulubiony, czy może nie tyle ulubiony, ale jeden z bardziej lubianych korektorów i to jest oczywiście Catrice, czyli też bardzo tanio znana marka i to jest ten Liquid Camouflage.
Tak.
Kiedyś używałyśmy nadmiernie tego kamuflażu takiego w słoiczku.
Mhm. W słoiczku.
Potem pojawił się chyba ten, on był późniejszą wersją i naprawdę nam przypasował, jeżeli chodzi o makijaż pod okiem.
Tak. Tak, a druga opcja, taka bardziej na jakieś zakrycie właśnie lekkich przebarwień, bo pod oczy próbowałam i to nie było aż takie super, bo jest dość ciężki, czyli Golden Rose, o którym mówiłyśmy w naszym filmie o trikach. On jest bardzo dobrze kryjącym podkładem, ale jest to podkład i korektor w jednym, czyli tak zwany dwa w jednym. I jest spoko na całą twarz, dla mnie jest za ciężki, o dziwo, bo ja lubię maskowe kosmetyki, ale ostatnio idę trochę w delikatniejsze rzeczy i tak coś czuję, że ta pralina z Hean zostanie, a to pójdzie po prostu na jakieś właśnie delikatne przebarwienia. Karolinko, ja najpierw to, a ty to i później wymianka?
Dobrze, bo ja troszeczkę obawiam się, że w porównaniu do tego ciemnego korektora będzie troszeczkę jasny, więc wybaczcie mi, jeśli tak będzie, ale nie mam ciemniejszego koloru.
Ja za jasny. O Jezu, ja też. O nie, ja też. To bez sensu jest.
No trudno, no.
Ty, a chcesz przyciemnić go sobie tym?
O, teraz już za późno.
No, czekaj, spróbuj sobie najpierw to wklepać, najwyżej tą drugą warstwę, no bo ja też to powinnam zrobić, ja już to widzę.
Zobaczymy. Bo ja już widzę też, że to będzie po prostu biel pod oczami i nie będzie to wyglądało korzystnie.
Mhm.
Ale umówmy się, to nie jest tutorial, to jest test, więc nie wszystko musi nam wyjść perfekcyjnie.
Tak, dokładnie, my przecież nie, właśnie jeżeli jesteście nowi na naszym kanale, to my nie jesteśmy makijażystkami, ale to zobaczycie na pewno w trakcie, <laughs> że to jakby nie trzeba tego tłumaczyć. I dla mnie ogólnie ten podkład 2 w jednym ja bardziej właśnie stosuję jako taki kamuflaż, bo on jest dość zastygający i dość ciężki, ale ta ciężkość jest ok właśnie w sytuacji zakrycia takich mocniejszych niedoskonałości, jakichś przebarwień, blizn.
Ojej.
Pokaż.
Ojej, o ile w lusterku tego tak bardzo nie widzę, to tam widzę, okropnie to widzę, więc przyciemniam.
Ale ja tu widzę. Ja też to widzę. Dobra.
To poproszę tu i sobie zmieszam po prostu na dłoni jeszcze z odrobinką tego.
Tyle. To i tak będzie dużo. To ja w takim razie też to uczynię już razem z tobą.
Dobra. Uczyń, żeby aż tak was nie raziła ta odwrócona panda.
No, bo to może być kiepskie. Mhm. Patrz pod moim okiem.
No już jest fajne, chociaż ja naprawdę miałam bardzo ciemną, więc myślę, że po prostu sobie troszeczkę wklepię go ogólnie w swoją twarz.
A może później bronzerem to spróbuj wyrównać, bo to...
I spróbuję później jeszcze bronzerem, ale...
Nie powinno się tak robić, ale ja tak często robię niestety, bo jak ja... No mnie to zaskoczyło, nie? To jest takie, że po prostu poniosło mnie. Pierwszy raz w życiu mam tak, że mam opaloną lekko twarz, chociaż to i tak w podglądzie nie wygląda tak, jakbym miała opaloną i też wyglądam, jakbym miała teraz białą twarz. Słońce robi dziwne rzeczy Tak jest.
<laughs> Płata figle.
Dobra, nałożyłyśmy też korektor na powiekę standardowo jako bazę pod cienie, bo w tej kategorii nie mamy żadnego kosmetyku oddzielnie. I przypudrujemy może tę twarz, co? Żeby nam nie spłynęła. Ja wiem, że w podglądzie, znaczy obie to widzimy, że tak dziwnie...
Nie jest dobrze.
Musicie nam uwierzyć na słowo. Znaczy, możecie, nie musicie, że tutaj wygląda to naprawdę okej.
Tak.
Nie? Że jakoś tak nie czuję, żebyśmy tutaj zrobiły sobie jakąś straszną krzywdę. Nie wiem.
Ja czuję delikatną różnicę, ale na pewno nie jest ona aż tak widoczna jak w podglądzie. A jeżeli chodzi o puder, to obie przetestujemy Catrice Glow Illusion.
Tak. Ten sam.
I to jest puder Sypki.
Tak, i on jest transparentny, ale w takim odcieniu peachy peachy, jak my to mówimy, więc mam nadzieję, że może to doda w ogóle takiej świeżości skórze i też ten brzoskwiniowy kolor ma retuszować takie, on byłby spoko pod oczy też, nie?
Fajnie, że już sobie naszykujesz to. Ja może kiedyś otworzę.
Chcesz ode mnie? No to słuchaj, potem możesz marnować czas.
Dobra, to tak zrobimy.
Zróbmy tak, że weźmiesz to ode mnie. Czekaj, ja nie wiem teraz tylko czym to nałożyć. Nie wiem, może ja nałożę tym, a tobie oddam ten pędzelek.
Dobrze.
Co ty na to? Bo nie mam takich... Obie dzisiaj zawiodłyśmy, jeżeli chodzi o pędzle, słuchajcie.
Dokładnie ja w ogóle nie zabrałam. A Martyna, o dziwo, nie ma wszystkich czystych. O, o.
W takich sytuacjach to się wydaje, kiedy po prostu, że nie ogarniam. <laughs> Nie ogarnęłam tego tematu.
<laughs> Też
Czekaj, czy on się jakoś tak strasznie kiepsko wysypuje?
bardzo. Właśnie miałam to powiedzieć, że tak, że tak mało go.
Po prostu denerwuje mnie to!
<laughs>
Nie no, dostanę szał, ja zaraz to otworzę jakoś zębami.
No, bo ja też czuję, że mam go zdecydowanie za mało.
No te dziurki przecież są, no jest ich dużo. Co się dzieje? On jest taki gęsty? Słuchajcie, 5 godzin później. Jak mnie to denerwuje. Ale minus. O! O!
O, poszło coś.
O! Bierz ode mnie.
Coś poszło.
<laughs> Słuchajcie, także trzeba naprawdę to mocno. <laughs>
Okej, ja delikatnie umiotę sobie twarz. Tradycyjnie nie będę tutaj dawała dużej warstwy tego pudru, ale już widzę, że on nie zniszczył błyszczącego efektu kremu.
Tak, jest super. Dobrze to wygląda, nie? Pod oczami.
Dokładnie, że nie jest to na pewno mat i w sensie on ma w sumie w nazwie glow.
Nie, ale zobacz pod moimi oczami. Też nie mam matu, a to dobrze wygląda.
I tak, i myślę, że to jest coś idealnego na lato, kiedy nie potrzebujemy i nie chcemy mieć takiego matu. Tak, dalej wciąż kontynuujemy walkę o wydobycie go, więc to jest jedyny ogromny minus opakowania. Ale ogólnie wykończenie na duży plus.
Tak, też mi się podoba. Bo to jest coś pomiędzy matem i pomiędzy tym, tak co producent mówi glow, tak? Glow. Ja chyba też, widzicie, ja tylko tak omiotę. Normalnie to ja wtłaczam wręcz gąbką czy puszkiem, a teraz nie ma to sensu, bo i tak zaraz wszystko mi się zważy pewnie na moim czole. Nie ma co kombinować, ale fajny puder. Całkiem ładnie to wygląda. Tak w przybliżeniu nawet, bo tutaj ciężko, wy nawet widzicie, w lekkim oddaleniu, ale ja to widzę, że ta skóra wygląda tak wakacyjnie.
Naprawdę, też jestem w szoku. Dokładnie, że on jest takim fajnym pudrem właśnie dla osób, które nie potrzebują albo nie chcą dużego matu.
Nie? No, super jest.
No i myślę, że teraz...
Ale teraz jakoś tak, zobacz, szyję tu.
O!
Mama, mama, mama.
Ba, ba, ba. Zabieramy się za cienie, w sensie za oczy.
Za oczy.
I jeżeli chodzi o oczy, to chcemy Wam pokazać i trochę też udowodnić, że jedną z naszych ulubionych marek, jeżeli chodzi o tę kategorię, to marka Eveline, bo to są właśnie niedrogie palety, a już pojawiały się tyle razy w naszych ulubieńcach.
Za oczy. Tak.
Ja sięgnę akurat po te, które są już przeze mnie sprawdzone i które są naprawdę lubiane, bo właśnie w ulubieńcach się pojawiały.
Dokładnie.
I to są te takie podłużne, małe, ja bym powiedziała nawet podróżne paletki. I ja mam akurat wersję Sunrise i Modern Glam i myślę, że po prostu będę mieszała. Trochę z tej, trochę z tej.
Okej. Natomiast u mnie również, no oczywiście też marka Eveline, ale nowość i to jest paleta, którą też testuję w sumie od miesiąca.
Ale dzisiaj chciałam pokazać Wam w akcji i to jest w ogóle paleta jedna z ładniejszych, jakie chyba mam w swojej kolekcji. O nazwie Sparkle. I tutaj, kurczę, to może po prostu pokażę Wam na zbliżenie, bo tutaj widzę, że światło jakoś tak odbija w środku. Jest mnóstwo drobinek, brokatu, gwiazdeczek, które się przesuwają w jakimś takim płynnym roztworze, ale pięknie to wygląda i już samo opakowanie dla mnie nie świadczy o tym, że jest to tani produkt, a jednak jest. No i w środku duże lusterko kwadratowe i 9? Dobrze liczę, aż się normalnie zgrzałam.
Dobrze.
9 cieni, które są no przepiękne, to są takie typowo ciepłe odcienie, jak dla mnie dość uniwersalne, ale to jest kwestia tego, jakie kolory lubicie na oczach. My z Karolą takie kolory lubimy, więc myślę, że jak będziesz miała ochotę, to śmiało też tutaj możesz sobie testować razem ze mną, ale w tej palecie zdecydowanie najbardziej lubię błyszczące cienie. Są 4?
Widać nawet, że sięgałaś po nie bardzo często.
4. Tak, i są naprawdę ładne, takie lekko metaliczne, ale nie takie chamsko metaliczne, tylko takie jakby mokra powieka. No zaraz zobaczycie to, mam nadzieję, w akcji. Myślę, że po prostu działajmy.
Ja myślę, że u mnie tutaj nie będzie jakiegoś wielkiego szaleństwa. Raczej postawię na coś takiego bardziej dziennego, ale naprawdę już wielokrotnie powtarzałam, że są to jedne z moich ulubionych palet i właśnie też właśnie ich gramatura, to, że są małe, sprawdza mi się po prostu na wyjazdach, że to jest pierwsza paletka, po którą sięgam, żeby zapakować ją do kosmetyczki.
Okej.
I naprawdę pigmentacja, co mam nadzieję już widać, jest naprawdę całkiem niezła, jeżeli chodzi na przykład o taki bazowy cień.
Tak, i tutaj u mnie też jest duży ten cień bazowy. On jest takim, no jak każdy inny, ale te cienie są duże u mnie. U Ciebie są trochę mniejsze, ale jest ich więcej.
Przepraszam, stukam guzikiem. <laughs> I mnie to strasznie zaczęło denerwować, więc muszę podwinąć rękawy.
Mój makijaż będzie typowo ciepły. Ja w ogóle chyba dzisiaj będę miała wszystko takie ciepłe, ciepłe na tych oczach.
U mnie, no bardziej powiedziałabym, że te paletki są chłodne, bo jednak pojawiają się tu fiolety, pojawia się jakiś grafit, chociaż jest też taki pomarańczowo-łososiowy. No nie wiem, po co sięgnę, zaraz zobaczymy, gdzie mnie poniesie pędzel.
Ja właśnie muszę znaleźć jakieś do roztarcia. Dlaczego ja nie umyłam pędzli? Dlaczego to uczyniłam?
Dlaczego ja nie zabrałam pędzli?
No, jesteśmy bardzo przygotowane do zajęć.
<laughs> To też lubię na przykład w tym bazowym cieniu, który znajduje się w Modern Glam, że on ma już ten delikatny połysk, który też pojawiał się w naszej ulubionej palecie Colourpop. Że to już jest na przykład cień, który może być dla mnie takim cieniem jedynym na oku, a spowoduje, że to spojrzenie będzie właśnie takie rozświetlone i tak naprawdę właśnie ja już bym mogła tak wyjść tuż mocniej i już rewelacja, nie muszę niczego tutaj konturować, jeżeli chodzi o kształt oka.
Tak.
To już jest taki basic, który naprawdę dobrze wygląda, więc bardzo lubię ten cień.
Kolory u mnie są takie bardziej właśnie ciepłe, ale też fiolety, więc mam nadzieję, że to mi się zgra z pomadką, którą później chcę nałożyć i z w ogóle... W sumie będę cała dzisiaj tak na ciepło pod te poparzenia na mojej skórze.
Właśnie miałam powiedzieć, że będziesz idealnie, po prostu będzie pasowało to do siebie.
<laughs>
Że twoją inspiracją do dzisiejszego makijażu stała się twoja spalenizna.
Mniej więcej mamy wykonturowane oko cieniami, na dolnej powiece u mnie też jest, u Ciebie też, bo to nie było sensu tego wszystkiego pokazywać.
Tutaj też.
I teraz wchodzimy w błysk i ja będę posiłkowała się wciąż paletą, którą malowałam całe moje oko.
A ja tutaj dodam błysku z Hean i powiem Wam szczerze, że to jest coś dla mnie nowego, bo pójdę w takie delikatne srebro. Zazwyczaj było złoto, a jednak ten makijaż, no wydaje mi się, że jednak jest bardziej chłodny, więc tutaj będzie to pasowało.
To błękitnych oczu, super. I coś nowego, Karolinko.
No i coś nowego. Ojejku, jakie to jest miłe pod palcem.
U mnie typowe złoto. O Jezu, ja kocham ten kolor. To jest mój ulubiony cień z całej palety. Takie typowo żółte złoto, które tak ładnie łączy się z tymi wszystkimi ciepłymi tonami brzoskwiniowymi, że ach, że ach.
No, naprawdę przepiękne.
Gdybyś zmieniła zdanie, to...
To jest... Nie, nie, nie.
Uuu!
No właśnie spróbuję.
Naprawdę dobrze to wygląda.
Nie miałam jeszcze takiego makijażu bardzo dawno.
Dobrze.
Nie wiem, czy mnie to przekonuje. Nie wiem, czy nie wygląda trochę
No jak?
tandetnie, ale jakby sam produkt w sobie jest spoko, bo palcem faktycznie można zrobić dość intensywnie.
Pokaż. Tandetnie? Coś, dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak mi się to srebro kojarzy tak słabo.
A chcesz sobie dołożyć w takim razie trochę złota?
Nie, nie, no wiecie, no ryzyk fizyk.
Bo mi się podoba.
Ryzyk fizyk, myślę, że złoto tutaj by już teraz absolutnie nie pasowało, a ja chyba po prostu muszę się przestawić, no bo u mnie zawsze złoto lądowało.
To prawda.
I nigdy nie miałam innego błysku na swoim oku, więc no kurczę, trzeba czasem zaryzykować.
Poza może tym nagraniem nałożę eyeliner.
O,
Eveline, czyli też ten jeden z najtańszych i jeden z najlepszych, jak nie najlepszy, bo to już w ogóle tutaj mam chyba... Tak, to opakowanie jeszcze jedno jest już denkowane. Wszędzie, mam wrażenie, że wszędzie mam to eyelinery i po prostu je uwielbiam. I to jest eyeliner, który dla mnie jest po prostu idealną czernią i idealną precyzją w rysowaniu, dzięki temu, że mam taki ala delikatny pędzelek, który podobny jest do Color Tattoo. Nie do Color Tattoo, tylko do Tattoo Liner.
Do Tattoo Liner z Kat Von D.
Z Kat Von D, tak. I no, o wiele tańszy i mam wrażenie, że nawet lepszy. Więc ja może wrócimy, jak już skończę kreski, żeby nie marnować czasu. Ja myślę, że mogłybyśmy pójść w BRWW.
Barewy.
BRWW.
Ja do Barewy chyba też użyję tego, co ty.
To zachęcam Cię. Mogłyśmy zrobić tak, że ja malowałam kreskę, a Ty brwi.
A, już byśmy zdążyli, nie pomyślałam, byłoby szybciej.
Nie pomyślałam o tym. Proszę Cię bardzo.
Ale tak, jeżeli chodzi o tanie marki, to tutaj króluje wibo. Kiedyś w jakimś innym teście, czy tam innym chat make-upie pokazywałyśmy Wam pomady w akcji, więc dzisiaj mamy kredkę.
Tak.
I to jest kredka, która...
To jest chyba ten najbardziej popularna, która była u nas w ulubieńcach wielokrotnie i to jest...
Okej. Chciałam spróbować kolor, ale chyba...
On jest ten jeden z najciemniejszych, ale jego da się bardzo łatwo wyczesać.
No właśnie. Tak, bo ja, jak wiecie, nie jestem mistrzem precyzyjnych brwi na pewno, więc tylko delikatnie sobie je tak przyciemnię i to wyczeszę.
To może ja w tym czasie będę używała tuszu, a później się zamienimy.
Opowiedz oczywiście.
U mnie tusz Essence i to jest w ogóle też moje dość duże odkrycie, bo jest naprawdę dobry. To jest właśnie z tej serii You Better Work, z tego, którego Karla miała ten a la creme BB. I jest to seria, która jest gym proof.
Czyli waterproof, czyli jest właśnie taki idealny też na letnie jakieś wyjazdy, nie?
Uuu.
Na przykład nawet, no, ja lubię mieć pomalowane rzęsy nawet kiedy idę na plażę albo na siłownię, bo się lepiej czuję.
Mhm.
Już tak mam i nie jestem z tych dziewczyn, które idą totalnie sotę.
Mhm.
Nie, jakoś nie akceptuję swojej twarzy w takiej wersji, kiedy patrzę w lustrze i widzę, że spocona, to jeszcze nie pomalowana. Jakoś nie, po prostu tak mam. I taki tusz jest dla mnie wybawieniem, bo wystarczy go nałożyć i już lepiej się czuję. Jest naprawdę dobry. Ma silikonową szczoteczkę, ja już go też używam od parunastu dni. Może nawet z 2 tygodnie już będzie.
Mhm.
I on ma bardzo podobne efekty, takie do Eveline. Nie jest aż tak dobry jak Eveline, tutaj nie będę ściemniać, ale jest dobry. A w takiej cenie myślę, że tego typu tusze do rzęs, jeżeli Eveline Wam się nie sprawdzało, to może sprawdźcie ten, bo warto. I w ogóle szczoteczka jest też nie aż taka wielka, bo niektóre to potrafią być takie gigantyczne, że ja nie ogarniam.
Tak.
I on ładnie podkręca, jest bardzo ładnie czarny, rozdziela. Ja czasami nawet nakładam po 3 warstwy i jest spoko. Czyli on nie skleja tak bardzo, nie? Bo niektóre tusze bardzo mocno sklejają.
A u mnie, jeżeli chodzi o tusz, to postawię na klasykę mojego ulubieńca, więc ja dzisiaj pokażę Wam Eveline, jak wygląda w akcji. To już jest produkt, czy akurat ten konkretnie, ta tubka, ta buteleczka, jest już ze mną jakiś czas, więc myślę, że zaraz powinnam zamienić na nowszą wersję, ale niezmiennie te tusze są jednymi z naszych ulubionych, zresztą Mariusz o tym wspomniała, że nawet wszystkie inne porównujemy do nich, więc to o czymś świadczy.
Tak, to już tak już jest niestety.
Tak.
Że stety. Fajnie trafić na tani tusz, który jest dobry, nie? I to jeszcze w ogóle w tylu kategoriach i podkręcania, i wydłużania, i przyczerniania, i pogrubiania. One po prostu są świetne.
Dokładnie. I tak naprawdę powiem wam szczerze, że bez różnicy, po której Eveline sięgam. Naprawdę za każdym razem jestem bardzo miło zaskoczona, kiedy nawet kupuję jakiś inny rodzaj.
A Karola tuszuje rzęsy, ja teraz zrobię swoje brwi. W sumie to też ta kredka jest mało wymagająca. Ona jest naprawdę spoko dla osób, które no, nie lubią albo nie umieją. Nie wiem, no po prostu jest taka dla każdego. Nie jest po prostu trudna w obsłudze, bo nie jest ani zbyt twarda, ani zbyt miękka, żeby jakoś rozmazać sobie te brwi.
Tak.
Ja to ostatnio robię tak, że po prostu podkreślam sobie tylko dolną część i rozcieram grzebykiem, wtłaczając cały kolor w brew. I mam wrażenie, że to jest takie naturalniejsze, jakoś tak mocniej nie wyrysowywuje? Czy to jest dobre słowo?
Dobra.
Jezu, przegrzała mi dzisiaj głowę.
Makijaż Olka i ten temat już skończony. Teraz czas na konturowanie i tutaj zaczniemy od bronzera, może tak, bo będziemy używać tych samych produktów naprzemiennie. I tutaj mamy paletę do konturowania właśnie marki Hean, która jest kokosowa i pachnie kokosem i pachnie cudownie kokosem, pachnie wakacjami.
I pachnie kokosem. Tak ta pralinka i to i razem.
Cudownie.
<laughs>
I to tak naprawdę są dwa bronzery i jeden rozświetlacz, z czego oba bronzery moim zdaniem są raczej chłodne.
Tak.
Tu nie ma żadnego, którego, znaczy nie ma takiego typowego ocieplacza, a jak wiecie, bronzery Hean są naszymi też jednymi z ulubionych, więc myślę, że na pewno ta paleta również zda egzamin.
Dokładnie. Częstuj się, który chcesz.
Ja użyję tego samego co do pudru.
Naprawdę? To ja wezmę.
Oczywiście, bo ja bardzo lubię swoją drogą ten pędzel, też do konturowania, więc sięgnę po ten ciemniejszy, bo mam ciemniejszy podkład.
A ja to jaśniejszy, patrz, to się tak będziemy.
No to idealnie się tutaj zgramy.
O.
O, on jest bardzo ciemny.
A ten jasny jest trochę jak ten twój ulubieniec.
O, bardzo ciemny. Bardzo ciemny i na pewno będę musiała go teraz wypracować gąbką i jest bardziej, bardziej ziemisty. No nie jest to ten mój ulubiony kolor podkładu, więc tak.
To spróbuj ten drugi, bo ten jest trochę jak ten twój ulubieniec.
Więc zdecydowanie to nie był.
Jak tu widać w ogóle teraz, jak mam spalone czoło. <laughs> Jak przebija mi już podkład. To jest takie straszne.
Najgorsze, że mi mówisz, że miałaś 50, więc naprawdę wyobraźcie sobie, jakie już, no, jakie to musiało być słońce.
Tak. 50 plus dla dzieci.
Ja tę paletę, to ten jaśniejszy jest rewelacyjny, to jest to, o co mi chodziło.
Super jest.
Tamten ciemny jest naprawdę do hardkorowego konturowania, jak dla mnie, którego ja też nie potrafię i nie lubię robić.
A jako cień do powiek też by był ładny.
I jako cień do powiek zdecydowanie. Rozświetlacz zostawiamy w spokoju, ponieważ mamy inny produkt do rozświetlenia.
Tak, ale tutaj róż. Róż weźmiemy z paletki Makeup Revolution Natalia Siwiec właśnie z nimi w kooperacji. I tutaj mamy taki rozświetlaczo róż, to jest lekko brzoskwiniowy. I mam wrażenie, że on będzie idealny do takiego właśnego?
No takiego właśnie makianiego.
Stworzyłam nowe słowo. O, pięknie. Że połączy się idealnie z tym, co mamy już na oczach, z takim lekko opalonym lookiem, ale też lekko błyszczącym. Więc będzie tak zdrowo, młodzieżowo.
Dobra.
Zachęcam. Może wiesz co?
O. Ten?
Kurczę, no ten ci polecam. Ja wezmę ten sam, tylko z tego
Tak. Ja mam kawaii, ty masz Jessup.
Jessup. Tak jest.
Dobra, częstuję się.
Tylko uważaj, bo on jest bardzo napigmentowany, <laughs> dokładnie. Więc tak...
O, a taki, a jest, nie wygląda bardzo niepozornie.
Tak, a jest bardzo. On jest taką lekką cegłą. Ale uwielbiam.
Okej, pięknie rozświetla, pięknie rozświetla.
No.
Mam wrażenie, że ja już nie potrzebuję rozświetlacza, ale nie, nie, nie.
O Boże, jak ja kocham ten kolor. Tylko teraz wyglądam jak taka pucia. Trochę. Pucia, pucia.
Mi nie do końca się zgrał kolorystycznie.
Jesteśmy na wczasach.
<laughs> Nie zgrał mi się idealnie kolorystycznie do mojego chłodniejszego makijażu, bo jednak jest w cieplejszych tonach, ale z drugiej strony już widzę, że pięknie ożywia, pięknie ożywia, pięknie ożywia, naprawdę rewelacja.
<laughs> Pokaż. Jezu, mi się to podoba. A mi się to podoba.
Ja już teraz zacznę Wam przedstawiać rozświetlacz, bo jednak rozświetlacz to jest coś całkiem innego i to jest coś, co ja już testuję od jakiegoś czasu i co pokochałam.
Zachęcam. Ja też chcę go użyć.
Koniecznie musisz go użyć, bo naprawdę, słuchajcie, marka Eveline zaskakuje. I to jest rozświetlacz, którego mi brakowało, może w ten sposób, który wyróżnia się na tle tych wszystkich innych rozświetlaczy, które są podobne.
Mhm.
Mam bardzo dużo rozświetlaczy, które robią piękną taflę, którą można sobie tam dawkować, bla, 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 o których mówiłam. To jest rozświetlacz, który daje glow, który moim zdaniem może nie tyle, co widać jakieś tam drobinki brokatu, bo nie o to chodzi, ale to jest takie widoczne, właśnie takie złoto, ale przełamane troszeczkę w takim też łososiowym kolorze, taki rose gold.
Brzmi dobrze. O. Mhm. To jest rose gold trochę. A, ładne.
Jestem zachwycona, słuchajcie, tym produktem i tym, jaką ma właśnie pigmentację i do takich makijaży, do takich bardziej opalonej twarzy, no petarda, po prostu petarda.
Karolinka, tym, co robiłyśmy puder.
Dobrze.
Myślisz?
Dobrze, a ja mogę...
Ale nie, no bo za chwilę, czy tym byś wolała, czy tym? Bo widzisz, zawiodłam dziś z tymi pędzlami.
A wiesz co, a może ja w ogóle będę...
A chcesz tym?
A dobra, nie, bo ja tu mam bronzer. Nie, ja mogę zrobić takim małym, bo powiem Ci szczerze, że tym rozświetlaczem naprawdę da się fajnie pracować i on też będzie rewelacyjnie wyglądał na powiece.
To spróbuj. A możesz? Uuu,
To jest glow. To jest glow, słuchajcie, rewelacyjne. Kocham. Prawda, powiem Wam szczerze, że miesiąc maj miesiącem rozświetlaczy.
Ojoj.
Nie uważasz tak? Po prostu odkryłyśmy tyle perełek, ale ta u mnie wyróżnia się naprawdę bardzo.
Tak. Uuu. O, jaki ładny. Ale on nie jest takim... To nie jest taki chamski błysk.
Nie, ale go widać. To nie jest taki rozświetlacz, który po prostu błyszczy.
No widać go tylko... Ale nie, wiesz, już wiem. Mam to.
No, no.
On jest taki, że go nałożyłam i tak bardzo zgrał się z moją nie do końca przypudrowaną skórą, że ja nie widzę, gdzie on się zaczyna i się kończy.
Tak, ale z drugiej strony twoje policzki zostały jeszcze bardziej
Ale go widać. Nie. O, do.
uwydatnione.
To jest naprawdę ciężko.
Dobra, to jest ten dzień.
Boże, jeszcze ten czerwony nos mi przebija.
Ale produkt zaskakuje.
Karolinko. Ale jest ładny, faktycznie. Oj, Caroline. To mnie zaskoczyłaś.
I like it. To jest jedno z większych odkryć.
Really, really like it. Czy zostały nam usta?
Zostały nam usta.
O Boże, to ja dzisiaj chciałam pójść bardzo... Ja dzisiaj mam tak niespójny makijaż, ale bardzo chciałam tę czerwień sprawdzić.
Znaczy, po prostu też chciałaś coś pod kolor swojego czoła.
<laughs> Przyjaciółka, prawda? Oh My Lips, to są... My kiedyś stworzyliśmy cały film w ogóle o tych pomadkach i bardzo je lubimy, często ich używamy i to jest w ogóle nowość.
Tak.
Jeszcze nie otwierałam w ogóle konturówki, ale chyba konturówki dzisiaj nie będę używała. Nałożę tylko dlatego, że dla mnie ta, znaczy konturówka jest spoko, ale bardziej wolę ją w kategorii pojedynczy produkt, bo to jest na tyle łatwe do aplikacji przez tą swoją precyzyjną właśnie, tak, aplikator precyzyjny, że nie będę używała, ale odcień to jest Red Passion 05 i to jest, och, kolor, który tak strasznie chciałam sprawdzić.
Tak, jest precyzyjne. Przepraszam.
Ja z czerwienią mówiłam wam, kocham czerwień, mam wrażenie, że to jest kolor mojego życia, ale w równoległym wszechświecie, kiedy się nie wstydzę nosić tego, co bym chciała, czyli kapelusz, czerwone usta i obcisłe sukienki.
Ale w ogóle tak, a nawet bym powiedziała, że tej szmizjerki Ci będzie pięknie pasować do tego koloru kaki.
No to spróbujmy to.
A jeżeli chodzi...
I do tego czoła.
<laughs> I do tego czoła.
Zróbmy to.
A jeżeli chodzi o mnie, to ja również mam Eveline i mam dwa do wyboru w tym tak naprawdę samym odcieniu i to jest mat albo błyszczyk, bo właśnie to, co jest fajne, to że marka Eveline w tej kategorii i konkretnie w tych Oh My Lips ma nie tylko mat, ale ma też błyszczyki, które właśnie tak sobie co jakiś czas się przypominają w tym temacie matowych pomadek, które po prostu królują, więc może ja przełamię i ja dzisiaj błysk.
O. Tak. A nałóż najpierw mat, a później błysk.
Żeby podbić, bo z drugiej strony, może tak, chociaż z drugiej strony podkreślam, że on już kryje dobrze.
Będziesz miała piękny kolor. On kryje. To może bez sensu robić sobie warstwę.
Ale no bo to są bardzo podobne.
A pokaż, który to jest błysk. No to błysk.
Błysk! No pokażę Wam, jak ten błysk wygląda i pokażę, jak bardzo jest, tak, i jak bardzo jest napigmentowany, żebyście też to zobaczyli.
Błysk. Jest bardzo podobny do tego, co masz na oku.
No o, o, o. Nie potrzebuję robić żadnej bazy, bo on już daje kolor.
Ale śliczny ten... O, jaki piękny kolor.
Jaki ładny kolor.
No taki fioletowo-różowawy.
Super jest.
Przepiękna czerwień. Nie mogę się napatrzeć, patrzę w podgląd, bo po prostu jest hipnotyzująca.
Ja też patrzę, bo ja mam wrażenie, że widzę czerwone czoło i usta czerwone i to wszystko.
Nie, usta są przepiękne i pasują do tej zieleni po prostu rewelacyjnie, ale jeżeli miałabym się wypowiedzieć na swój temat, to <laughs> naprawdę bardzo lubię te błyszczyki, bo to jest ten komfort błyszczyków, który się możemy trochę obawiać, że będzie się mocno kleiło. Delikatnie, bardzo delikatnie, jest naprawdę komfortowe, a przy tym doceniam, że są naprawdę kryjące, że można wydobyć z nich kolor, a przy tym błyszczą, więc usta są troszeczkę powiększone.
A ja kocham to, że czerwień wybiela usta. Znaczy... <laughs>
<laughs> Zęby! Tak, bo to jest piękny odcień czerwieni.
Czerwień to piękne po prostu, cytat życia, mojego dnia. Czerwień, tak, ale jest tak matowy, ale też komfortowy. Ja te pomadki po prostu lubię. No my mamy ich mnóstwo kolorów, inwestowałyśmy już w tyle. I praktycznie od ponad roku chyba, od kiedy w ogóle miałyśmy z nimi styczność, czy trochę dłużej nawet.
No tak przemieniamy je właśnie z Heanem, ale to są tak, to one też królują, też bardzo często na ustach są.
Naprawdę często na ustach. Tak. Tak. No Hean już nie chciałyśmy wam tutaj, bo to już byłoby too much. Słuchajcie, kończymy to. Kończymy to.
Kończymy to. No mamy nadzieję, że pokazałyśmy Wam, że faktycznie nie trzeba mocno inwestować, żeby osiągnąć efekt. Może no, nie jest to właśnie tutorial, nie jest to piękny makijaż, który chcielibyście odtwarzać, ale pokazywałyśmy Wam te kosmetyki w akcji i tak naprawdę no nie ma tutaj żadnego takiego mocnego bubla, a wręcz jest bardzo dużo pozytywnych zaskoczeń, jak na przykład właśnie ten rozświetlacz będę podkreślać, bo naprawdę go lubię.
Przestańcie. Mhm. Kończymy to?
No kończymy to.
Żegnamy się?
No żegnamy się.
No to w ogóle dajcie może znać też, jakie tańsze kosmetyki wy polecacie do makijażu, bo często znaczy dajcie nam o tym znać, ale to wszystko ginie nam, jak na przykład jak jest temat inny filmu, to nagle ja gubię gdzieś te informacje, tutaj będzie fajnie taka, jak to mówisz, encyklopedia wiedzy markowej na temat tanich kosmetyków do makijażu.
Dokładnie, jakie marki. Tak. Encyklopedia wiedzy.
Tylko do makijażu tym razem, nie makijażowo, tylko nie pielęgnacyjnie, to Karolinko!
Ja po prostu zapraszam Was już na nasz Instagram i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Pa.